Bo ja się do tego nie nadaję, bo ja może i bym chciał, ale nie wiem, czy dam sobie radę, bo ja nie potrafię tak mówić, bo ja nie potrafię nagrywać, bo ja nie chcę się pokazywać, nie umiem pisać i tak dalej, i tak dalej. To jest jedna z wielu, właściwie wiele wymówek, jakie słyszę podczas rozmów z ludźmi, którzy gdzieś tam szukają możliwości budowania sobie biznesu online, działania gdzieś tam dodatkowo, zdalnie, ale pojawiają się wymówki, bo ludzie mają różne wyobrażenie tego biznesu internetowego. Jedni myślą, że w ogóle nie trzeba nic zrobić, leżeć, pierdzieć i wszystko się samo robi. Pieniądze spadają z drzew. No nie, tak nie ma. Um, ale dużo ludzi też naogląda się przykładowo takich oszołomów jak ja, gdzie chodzą po lesie z telefonem, nagrywają wideo i oni stwierdzą, że no może i fajnie, ale ja się do tego nie nadaję, bo ja nie chcę chodzić z kamerą, gdzieś tam nagrywać się, robić filmiki, nigdy tego nie robiłem i tak dalej. Ja też kiedyś nigdy tego nie robiłem. Ja pamiętam, jak pierwsze wideo nagrywałem parę lat temu, to w ogóle jak usłyszałem swój głos, wyrzucałem do kosza, no bo gdzie to? No. Pamiętajcie, że to jak siebie słyszymy e, mówiąc, a jak siebie słyszymy na nagraniu, to wynika stąd, że po prostu inaczej ten dźwięk dociera do nas, jeżeli się wydobywa z naszych ust, a inaczej ten dźwięk się wydobywa, jeżeli się wydobywa się z głośnika. Jak, jakkolwiek pokrętnie to brzmi, ale tak jest. Musimy się przyzwyczaić do swojego głosu i w ogóle musimy pokochać siebie tak naprawdę, jeżeli chcemy zacząć działać coś konkretniej, coś, robić coś więcej, przykładowo działać online. Ale wracając do biznesu, ta wymówka, że ja się do tego nie nadaję, to jest największy bullshit, jaki może być, bo to jest takie zrzucanie odpowiedzialności, a bo może mi nie wyjdzie, tak? No my jako ludzie generalnie nie lubimy ponosić porażek, natomiast no niestety tak to wygląda w świecie w ogóle biznesu, w ogóle w czymkolwiek. Jeżeli chcemy osiągnąć jakiś sukces, to miarą sukcesu jest ilość odniesionych porażek i, i powstanie po tych porażkach, tak? Bo to nie jest tak, że sukces jest jedną taką wielką um, prostą na wykresie, która pnie się ostro w górę. Komary mnie gryzą. To jest sinusoida i do tego trzeba przywyknąć, ale nie odbiegając od tematu, bo ja się do tego nie nadaję. A jeżeli idziesz do jakiejkolwiek pracy, do nowej firmy, zaczynasz w ogóle nową branżę, tak? Ja parę lat temu zaczynałem fotowoltaice, ja w ogóle o fotowoltaice miałem takie pojęcie, że kurczę, tam trzeba się znać, bo to jest elektryka, w ogóle prąd, jeszcze jakieś panele słoneczne, no, no nie dla mnie, <laughs> mógłbym pomyśleć. Ale zaczynasz, poznajesz branżę, szkolisz się, zdobywasz wiedzę, uczysz się od ludzi, którzy już przez to przeszli, którzy mają doświadczenie i którzy uczą ciebie.
I tak to wygląda wszędzie, w jakiejkolwiek branży, w, jakim, w jakiejkolwiek pracy byś nie poszedł do firmy, to też zaczynasz od szkoleń. To nie jest tak, że idziesz i rzucają cię od razu, nie wiem, zostajesz szefem kuchni, gotuj. <laughs> Jeśli masz ku temu em, predyspozycję i doświadczenie, to tak. Ale jeżeli zaczynasz coś nowego, no to sorry Gregory, ale ty musisz się tutaj nauczyć. Tak to wygląda. Dlatego zasłanianie się takimi wymówkami to jest największa bzdura, bo to jest takie rzucanie e, samodzielnie przed sobą kłód, przez które się potykamy. Ale jak sobie poradzić z tą wymówką? Jak sobie w ogóle poradzić z takim myśleniem właśnie? Przede wszystkim to, co wspomniałem już, czyli pokochanie takie siebie, a tak naprawdę taka wiara w siebie, bo dużo ludzi dzisiaj, ludzie wierzą w różne cuda, w różne obietnice i tak dalej, a nie potrafią uwierzyć w siebie. To jest największy paradoks. Tak naprawdę wiara w siebie ma tutaj duże, cholerne, cholernie duże znaczenie i od tego też powinniśmy zacząć. Dalej jest spróbowanie, zaczęcie w ogóle, podjęcie decyzji. Dobra, zaczynam, próbuję i nie próbuję do pierwszej porażki i poddaję się i do widzenia, dziękuję, hej. Tylko próbuję mimo wszystko, szkolę się, pokonuję te różnego rodzaju przeszkody, przesz- przeszkody, takie przeszkodziki bym <laughs> powiedział. E, nie poddaję się i cały czas e, trwam przy swoim. Właśnie, wytrwałość to jest bardzo ważne. E, cokolwiek zaczynamy, czy to jest biznes online, czy to jest e, nagrywanie wideo, czy to jest pisanie tekstów, pisanie książki, no cokolwiek zaczynamy coś nowego, nie poddajemy się. Zaczynamy, obiecujemy sobie, składamy sobie jakąś obietnicę, tak, że spróbuję, zacznę i konsekwentnie brniemy w to, jak dzik w sosny. Brniemy w to ostro, nie zatrzymujemy się, nie poddajemy się przy byle gównianej porażce i działamy. Pamiętajcie, że przykładowo przy dołączeniu do jakiejś firmy w network marketingu ważne jest, żeby też dołączyć do osób zaufanych, których darzycie zaufaniem. Niektórzy wam obiecają, nie wiadomo, gruszki na sośnie, <laughs> ale, ale którzy działają już w temacie, mają doświadczenie i którzy będą umieli was również tutaj poprowadzić za rączkę, pomóc, nauczyć. Bo w network marketingu bardzo ważna jest duplikacja i powielanie właśnie pewnych wzorców, pewnych kroków, które trzeba poczynić w tym biznesie, żeby, żeby zacząć działać, żeby przy, przyniosło to jakieś rezultaty, pieniądze i tak dalej. To tak naprawdę ważny też jest indywidualizm. To nie jest tak, że ja już nagrywałem o tym rolkę, to nie jest tak, że ty wchodzisz do biznesu i ubierasz się w garnitur, Mimo że nie lubisz tego na przykład, tak? Nie, ty musisz... Network marketing pozwala właśnie, jest o tyle fajny, że pozwala na bycie sobą i ty musisz być sobą, bo pamiętaj, że w networku ludzie dołączają się nie do firmy, nie do produktu, tylko do ciebie i ty musisz, to jest tworzenie właśnie marki osobistej, e, własnej marki, którą mimo, że ty działasz z jakąś firmą, promujesz jakieś produkty, e, bądź robisz cokolwiek innego, czy kanał na YouTubie swój prowadzisz i tak dalej, i tak dalej, to ty to promujesz sobą. I pamiętajcie, że ludzie, ludzie tak naprawdę dołączają do ludzi. E, swój przyciąga swego. Ludzie też mówią często, że no, jest wiele filmików na ten temat, jest wiele, wiele już powstało na ten temat i co ja nowego wymyślę. Może i nic nowego, ale zrobisz to na swój sposób. Ja nagrywam wideo z lasu i, i ja też nie dotrę do ludzi, którzy wolą korpo czy tam inne klimaty niż leśne, ale ja szukam takich ludzi z lasu, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Um, także nie ma się co spinać, nie ma się co zamartwiać, czy ja sobie poradzę, póki ty nie spróbujesz, póki ty nie zaczniesz, ale i nie wytrwasz w tym, bo ja znam ludzi, którzy zaczęli, zaczynali, robili jeden, drugi biznes, tu nie wyszło, tu nie pykło, mi też nie pykło wiele razy, też mógłbym się poddać, ale robię to konsekwentnie, idę, idę cały czas do przodu, brnę jak ten dzik po te orzeszki, a nie, to wiewiórki. <laughs> I cały czas robię, bo wiem, jakie tutaj są możliwości i co jest na końcu tej tęczy. <laughs> Także zachęcam, zachęcam, cały czas będę zachęcał po pierwsze do wyjścia do lasu, <laughs> a po drugie do podjęcia decyzji, spróbowania czegokolwiek, czy to jest biznes online, czy to jest robienie czegoś, czegoś innego, nie wiem, chcesz skoczyć ze spadochronem, chcesz zacząć pisać książkę, chcesz, ja też chcę, chcesz jeździć na rowerze, biegać. Nie poddawaj się po pierwszej, po pierwszym jakimś małym upadku. Rób konsekwentnie, wytrwale to, co trzeba, a sukces będzie. Na koniec taki przykład, może nie wiem, czy fajny, czy nie fajny, ale zaobserwujcie sobie mm, ludzi, którzy nagrywają głupoty, albo którzy tworzą w internecie jakieś, no, żeby tak brzydko nie nazywać, ale nazwę, no gówno. <laughs> Jest dużo takiego badziewnego kontentu, e, głupiego wręcz, czasami idiotycznego, czasami wręcz takiego patologicznego, ale zauważcie, że ci ludzie konsekwentnie to robią i mają swoją publikę, mają swój aplauz, mają oglądalność, poczytalność, <laughs> wytrwałość. Cały czas będę to powtarzał. Wytrwałość i konsekwencja. To jest ten klucz, to jest ten klucz. A nie zasłanianie się wymówkami typu, bo ja nie wiem, bo to nie dla mnie, bo ja nie dam sobie rady, bo ja nigdy tego nie robiłem. No i co? Zacznij. Zacznij, a będzie dobrze. Pięknego dnia i do następnego. Hejo!